Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj bijamy prezesa. Let's go, prezes. Ostatni win mi został. I widzowie, to jest też mój głos. Odblokowaliście go na dziesięć subskrypcji. Ja cię kręcę nareszcie. To się dużo osób mi mówiło, znajomych, że nie wbijaj tego, po co? Nic ci to nie da, nie opłaca się. Grać tyle na jednej postaci, a nic z tego nie, nie zyskać. Ja chciałem mieć pierwszy tytuł. Najbardziej mi się spodobał ze wszystkich. Więc wbijamy. Jest to mi ostatni win i na nokaucie. Mi jakkolwiek dobrze idzie, więc widzowie, powinno iść bardzo dobrze. Ale jest zawsze taki problem, że no nie za, nie za dobrze się gra na takich wysokich pucharkach. Po prostu no nie są tacy dosyć słabi gracze jak kiedyś. Jak kiedyś to wbi... Jak kiedyś się biło dwudziesty rank, to wow, brawo. Kiedy się pod... to była dwudziesta ranga, to była tak jak dzisiaj jest <clears throat> trzydziesta piąta. Dobra. Kurczę, przegraliśmy. Nie wygraliśmy. Dobra, ja nawet nie wiem, co nic zrobiłem w tej grze. Ale widzowie, mamy to! Prezesa Brawl Stars. Od jakichś pół roku próbowałem. Nareszcie. Widzowie, mamy to. Mamy to. Tylko jak to się ustawiało? Chyba, chyba tu? Nie. Jak to <laughs> było? To przypomnę. Tutaj? Nie. Powinien wejść tu. O, jest, karta. Mamy, jest. Prezes Brawl Stars. Dobra, to trzeba teraz zagrać. Trzeba raz trzeba zagrać i zobaczyć, jak to wygląda. Jak się wbije. Te, te trzy golda trójkę, dwadzieścia cztery tysiące osiemset. Wow. Wow. I za niedługo też, widzowie, wbijamy dwadzieścia pięć koła. I będzie mityk, i będzie mityk. Więc będzie bardzo dobrze. Pięknie, dobra, niesamowite to jest. Pięknie to wygląda. Opłacało się. Opłacało się.
Kurczę, pięknie. A ktoś tu jest. Bo nie wiem, czy skakać, czy nawet przejść. Przejdziemy. Dzień dobry, panie. Bum. Dobra, Edgar jest moja, <laughs> moją, moją ulubioną postacią. Let's go. Let's go. Odzyskałem to, co przegrałem kilka godzin nad tym tytułem. Ty, ty mój mały, co poszło nie tak? <laughs> Co mu poszło nie tak, widzowie? <clears throat> Każdy komentarz czytam, <clears throat> więc zachęcam do pisania komentarzy, ale oczywiście ile on mi dup, on mi dupnął, nie? Nic nie myja się na szelku. Mortis biedny nam został oszukany i wyrwał gonga od szalki za <laughs> całe życie. Nie opłacało mu się. Ej, to trzy jestem. U, o, ha, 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 szelka sultan. No ciężko. No to ładnie wygląda. Nareszcie. Widzowie. Mamy to. O, o Ilona maks wymaksowałem tą zielona. Napiszcie w komentarzach, kogo mam bić na dwudziestą piątą. Brakuje mi tych postaci. B, Colette, Belka, Lola, Hank, Jean, Pan Pen, Kiełek, Byron, Ralph, Spike, Kruk, Sandy, Amber, Meg, Chester. Tylko tych postaci nie wiem. Eko nie piszcie, błagam was, Mortisa. Ja Mortisem całkowicie nie umiem grać. Więc widzowie, za kolejny tytuł należy się sto pięćdziesiąt łapek. Będzie sto pięćdziesiąt łapek w górę i lecimy po kolejny tytuł. Do pa, pa widzowie.